Dzień dobry. W piątek dziewiętnastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj jadę do Goczałkowic, nad Jezioro Goczałkowickie. Zaraz Wam pokażę, gdzie to jest na mapie. Tutaj wyciąg-, rozkładam już mapę i zaraz Wam pokażę, gdzie my jesteśmy i gdzie, gdzie ja jadę. O, tutaj mam już mapę rozłożoną. Teraz odwracam smartfon, kamerę. Ja jestem w tej chwili tutaj, w tym miejscu, yy, i pojedziemy tutaj yy, drogą krajową numer jeden do Goczałko-, do Pszczyny i w Pszczynie skręcimy albo do Czechowic Dziedzic, no gdzieś tutaj i tutaj skręcimy w prawo nad ten, nad to jezioro Goczałkowickie. To jest ogromne jezioro, mm, kilkaset hektarów ma, albo tysięcy hektarów, trudno, trudno mi powiedzieć. To jest ogromne, to jest wielkości, wielkości, tak jak widzicie, Katowic czy, czy Tychów, prawie, prawie jak Tychów to jest. No.
Ale zanim, zanim pojadę do Goczałkowic, to tutaj jeszcze to osiedle nowo wybudowane wam chcę pokazać. Wjadę na to osiedle i, i wam pokażę. Nie wjadę, bo tutaj nie można wjechać. Momencik. Trzeba jechać do końca drogi. To nie mogę zawrócić. No nie do końca. Tutaj jest też ten. Nie wiedziałem, że tutaj jest przejazd. No. Na osiedle muszę jechać bardzo powoli, bo to jest ciasne uliczki są tutaj, do tego osiedla. To może nie tutaj skręcić, tylko tam drugi wjazd. Tu jest wjazd na parking.
Tak wygląda właśnie najnowsze osiedle Tychów. Cztery pory roku. Obok którego, zaraz dojedziemy, wybudowano kompleks basenów pod nazwą Wodny Park Tychy. Już to, to białe tam na, na wprost, to, to, to jest właśnie te, ten kompleks basenów pływackich Wodny Park Tychy. O, to jest właśnie na wprost tutaj po prawej stronie, i na wprost i po prawej stronie to jest właśnie ten Wodny Park Tychy. Ja się może nawet zatrzymam tutaj na chwileczkę. Niestety ceny są dość wysokie, tutaj za korzystanie, ja tutaj nie korzystam, wolę gdzieś sobie na, na bezpłatne gdzieś kąpielisko pojechać, ale inni korzystają bardzo dużo tutaj, szczególnie dzieci, młodzieży.
Nie róże, nie kwiaty, ja oddam ci serce, bo miłość do ciebie to jedyny mój skarb. Wystarczy, że będziesz, ja nie chcę nic więcej. Kochana, nie odchodź, bo równy mój świat, znowu zbudowany świat. Rozrzuciła mnie od tamtej pory wciąż w mojej głowie tylko ona. Będę szukał jej, za nią chcę na koniec świata biec. Nie róże, nie kwiaty, ja oddam ci serce, bo miłość do ciebie to jedyny mój skarb.